Dzień dobry, znajdujemy się w oddziale w Błoniu. Chciałbym Państwu zaprezentować ciągnik marki KUBOTA, model LX 401. Ciągnik ten posiada silnik czterocylindrowy o pojemności 1498 cm3 o mocy 40 koni. Ciągnik posiada przekładnię typu HST. Tak to wygląda. Tutaj mamy zakresy. Mamy także wspomaganie układu kierowniczego. Wałek odbiór mocy o prędkości 540 obrotów na minutę. Wydajność pompy hydraulicznej to 20 litrów na minutę. Maksymalny udźwig na końcach ramion to 1150 kg.